Siemano, witam was w kolejnym let's playu gry Yes Your Grace. To chyba dziewiąty? Dziewiąty chyba odcinek. Nie jestem, nie jestem pewny. Widzę, że kamerka tak... Tak jakoś tak. Nie, nie za fajnie. Dziewiąty odcinek. Przegląd tydzień dwudziesty drugi. E, Mamy... Dobra, okej. Okay. Żeby... Chciałem sprawdzić, ile, ile nam czasu zostało. Generał i wiedźma. Weźmiemy. Weźmiemy. siedem tygodni do nadejścia Radowi, więc bierzemy na pewno. Tydzień dwudziesty trzeci. Generał. Wracam od pana Torlando. Nie wiem, yy, dużo o pisaniu, ale ten facet zdaje się wiedzieć, co robi. Jestem tylko trochę zadziwiony, dlaczego zadał tyle pytań na temat mojej blizny. Bielizny. Blizna, bielizna. Lord Eaton, w czym mogę służyć? Mam ten zwierzęcy ząb.
Zo.
Okej, dobra, gadaliśmy z nim o tym chyba. Eee, jak twój biznes?
Udai.
Oczywiście, Erek. To, że nie chciałeś mnie wesprzeć, nie znaczy, że inni tego nie robią. Moja firma kwitnie. Powinieneś przestać.
Ibabo.
Wywiera negatywny wpływ na życie ludzi. Nie możesz sprzedawać czegoś innego? Co? I przekazać tak ogromny stos złota, który tylko czeka na przywłaszczenie? Chyba żartujesz, Erek. Jeśli nie sprzedam pyłku tutaj, sprzedam go gdzie indziej. Wszyscy tego chcą. Nie możesz mnie powstrzymać. Wiem, dlaczego potrzebujesz przypraw.
Udai.
Mogę wyjaśnić. Wróżący pyłek nie jest niebezpieczny. O ile wiem, ma on zastosowanie bardziej medyczne niż jakiekolwiek inne.
Zadu.
To tylko prosty sposób... Kurwa, co Cedani znalazła? Czy to jest lis? Nieważne. E, to tylko prosty sposób na zarob- e, zarobienie złota. Nie ma znaczenia, czy sprzedajesz pyłek, czy nie. I tak trafi do ludzi. Możesz próbować powstrzymać moją działalność, ale od razu ci powiem, nie możesz. Jeśli ja nie będę tego sprzedawać, ktoś inny to zrobi. Wiedziałem, że ci się to nie spodoba, dlatego ci nie powiedziałem.
Dabate baro.
Nie obchodzi mnie, co robisz, o ile nie robisz tego w Dawer. Jasne, będę trzymać się z dala od Dawer. No i git.
Balahuna.
Wasza wysokość, twój generał nie spał całą noc w naszej wiosce.
Osana.
I to przestraszyło wiedźmę. Ale babuszka powróciła, jej ludzie na koniach przyjechali.
Onosola alasawa. Inastapush.
Przejęli trzy wioski, wasza wysokość. Zmuszają wszystkich do karmienia swoich dzieci ogromnymi ilościami jedzenia. Boimy się, babuszka po nie przyjdzie, wasza wysokość. Ona chce je zjeść. Musisz coś zrobić. No to teraz wyślijcie swoich ludzi. Są w trzech wioskach. Czerwony koń jest w Oborce. Czarny koń jest w Jabłońce, a biały koń jest w Belce.
Enjaka.
Zobaczę, co da się zrobić. Zaznaczyłem ee, dla ciebie tę lokalizację na mapie. Jeśli otworzysz mapę, będziesz mógł wysłać agenta do tych lokalizacji. Dziękuję ci, wasza wysokość. Wiedziałem, że możemy na ciebie liczyć. Dobra, pogromca smoków. Wasza wysokość. W lasach nie ma śladu lichaja. Więc pomyślałem, jestem sprytny. Wiem, gdzie szukać ich legowisk. W starych pniach drzew. Weź te zakrwawione poroże jako dowód mego odważnego czynu. Nie mogłeś pokonać bestii, ponieważ w lesie nie było potwora. Wpadłeś w nasz podstęp. Wszystkie twoje opowieści są kłamstwami, również ta. Ja kłamcą? Nie ma mowy. Przyniosłem dowód, czyż nie? Eee... Czy ktoś widział, jak zabijasz bestię? Jest jakiś świadek, który mógłby za ciebie... Nie, obawiam się, że nie. Żaden rozsądny człowiek nie poszedłby tak głęboko w las. Zwłaszcza jeśli czai się tam jakaś dzika bestia. Smocza opowieść też nie jest oryginalna, prawda? Sir Frederick mówi, że za każdym razem opowiadasz tą samą historię, zmieniając tylko kilka szczegółów. W porządku, więc mleko się wylało. Przynajmniej nie muszę już odstawiać szopki. Czasami potrafi być to bardzo męczące, jeśli mam być całkowicie szczery. Ludzie chcą zobaczyć niesamowitego rycerza, tego pogromcę smoków, więc pokazuję im to, co chcą zobaczyć. Lichaj i dowód. To jeleń. Moje historie przynajmniej nikogo nie krzywdzą i nie mam problemu z piciem. Jeśli masz coś do powiedzenia, powiedz mi to w twarz. Słyszę, co niesie wiatr. Problemy z rumem. Żona chodzi z podbitym okiem. Nie wierzysz mu, prawda, wasza wysokość? Jest kłamcą, wszystko, co zmyśla. Kiedyś byłeś rozpoznawany na dziedzińcach, ale pamięć o tobie zanikła. Dość tego. Wyciągnij miecz. Zobaczymy, czy jesteś kimś więcej niż oszustem. Dobra, nic nie robię. W twoim obecnym stanie nie spodziewałem się niczego innego. Masz szczęście, że nie mam teraz ochoty walczyć.
Oczywiście, że to tylko mistyfikacja, ale to nie ma znaczenia. To przesłanie jest najważniejsze. Historie rozgrzewają ludzkie serca. Dają nadzieję na lepsze jutro. Ludzie zawsze myślą, że wiedzą bazyliszki, liszaje i strzygi, podczas gdy zwykłe, zwykle jest to lis, bezpa- bezpański pies albo nawet kot. Jeśli przyniosę im skórkę z dzika lub róg jelenia i powiem, że to potwór, lepiej śpią w nocy. Mogą wrócić do pracy, czując się bezpiecznie. A jeśli zrobię jakieś dodatkowe złoto z boku, co z tego? Czyż nie wszyscy jesteśmy oszustami? Królowie. Na przykład. Ludzie zawsze przychodzą do króla, ponieważ wie wszystko. Oczekując, oczekują od ciebie mądrej rady, pokładają zaufanie w twoich słowach. Ale odpowiedz sobie, czy zawsze wiesz, co robić? Rozumiem, co masz na myśli. Dobrze mieć spokój, wiedząc, że w lasach nie ma potworów. Dokładnie. Z pewnością nie możemy pozwolić mu szerzyć więcej kłamstw. Nie pozwolę na to. Jeśli pozwolisz, aby Naoksey dołączył do twojego sztandaru, nie będę stać po twojej stronie. A ja nie dołączę, jeśli on dołączy. Z jego pijaństwem nie stanę obok niego podczas bitwy. Podczas całego zamieszania mógłby mnie dźgnąć i nikt nawet by się o tym nie dowiedział. Javan, dobry chłopak. Trenuje ze mną. Postaram się wysłać moją rekomendację. Nie zapomnij o tym. Fryderyko, jestem z tobą. No, myślę, że jego wezmę. Czeka cię jeszcze jedna bitwa. Wiedziałem, mogę zaufać twojemu osądowi, wasza wysokość. Najwyższy czas, aby osoby z prawdziwym doświadczeniem przejęły dowodzenie Naoksey. Szkoda, wasza wysokość. Niemniej jednak życzę ci powodzenia w bitwie. Czy ktoś może posprzątać ten bałagan? <laughs> Cedani, siemanko.
Kua.
Co u licha, li, co u licha lis robi w sali tronowej? To mój nowy agent. Sykacz. Wracamy do zwierząt. Cóż, nie do końca da się wysłać zabawki na misję. Nic nie rozumieją bez względu na to, jak wiele im wyjaśnisz. Poza tym, ten był trudny do zrekrutowania. Yy, zajęło to trochę czasu. Audrey, czy to jest bezpieczne? Oczywiście, że tak. To lis. Nie powinien sprawiać zbyt wiele kłopotów. Dlaczego sykacz? Ach, to proste. Ponieważ syczy. Okej. Dobrze, zatrzymaj go.
Lekarz wkrótce będzie znany wszędzie. Najpierw w Davern za jego szlachetne czyny, potem w Atanie, kiedy sprowadzimy Lorsulię i Dostiego z powrotem. Być może pewnego dnia będzie konkurować z pogromcą smoków Naokseyem. Gdy przejdzie inicjację, zostanie wysłany na misję. Sss. Aurelia, jak się czujesz? Martwię się o ciebie, zemdlałeś już dwa razy. Co jeśli będzie gorzej? Kto obejmie tron? Myślę, że musimy podjąć większy wysiłek. Być może Audrey ma rację. Musimy się bardziej postarać. Czuję, że nie wypełniłam swojego obowiązku jako królowa. Nie powinnaś czuć się winna.
Dabo
Los, jak widać, ma dla nas inne plany.
Oya
Mamy trzy piękne córki, zdrowe córki.
Kuiwoya
Oj, to nie twoja wina, że nie mamy następcy. Dziękuję, kochanie. Okej. Być może, e, może spotkamy się później w nocy, kiedy wszyscy pójdziemy, pójdą spać. Mam kilka pomysłów, jak sprawić, żeby było bardziej interesująco. Może to pomoże.
Uba Boya
Powinien zrobić coś, żeby poczuła się lepiej.
Kubaye
Może jakiś mały upominek przypominający jej, że ją kocham bez względu na wszystko.
We bye
No, wstawaj.
Elbow Bye bye
Zresztą to miejsce niesamowicie pachnie.
Odoika
To bardzo uspokajające niż dziwne, żeby...
Odoi Bye bye Hmm Da Yaboa
Dobra. Ja potrzebuję zdobyć coś.
Oi.
Dobra, to walimy tak. E, generał. Okej. I oborkę też sobie tutaj wiedźmę wyślemy. No to zaprośmy Czowana. Lord jest poza zasięgiem. Ty, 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 ty. Sprzedamy mu chyba. Dobra, sprzedamy mu ten obraz. Przewaga, potrzeby ludzi.
Bohater, składniki, zalana wioska, biznes to biznes. Yy, I poprosił o obraz bociana należący do króla. W zamian lord zaoferował swoje wsparcie. Po konfrontacji lorda o spaleniu obrazów. Dobra. On chciał? Obraz bociana. No dobra. Yy, trzeba stąd wyjść. Kurde, w drugą stronę. Szybciej, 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 szybciej. Szkoda, że nie można było pogo- pogodzić obu. Nie przerywaj naszego szkolenia. Yes.
Boy, boy, da boy.
Hmm. To wełnę jej dasz?
Wata da bo.
Ty, ty, ty.
Kaboa.
Dobra, do zobaczenia.
E boy. Boy, kuwa ya.
Yy...
U. Boy.
A to nie jest ten bocian. To chyba było, że w sypialni jest ten bocian.
Wa ba.
Bardzo wdzięczny. Dobra, zdejmij.
Wa. Kaboy.
Muszę zaprosić Grego i dać mu ten obraz. No, damy mu. Puste miejsce.
Doi ba boy. You.
Nie, no dobra, to wszystko. Nie wiem, jak znaleźć ten trop. Okej. Zakończmy. Czy teraz z Aurelią mamy się spotkać?
Eva?
Łaskoczysz mnie, przestań. Mhm, się zabawiałem. A z tej strony nic nie zdziałasz.
Eva.
A proszę bardzo. To nie jest takie proste. Azalia podłożyła coś yy, do mojej pościeli. Muszę spać i teraz wszystko mnie swędzi.
Enuvaka.
To tylko trochę pokrzywy w proszku. Wkrótce ci przejdzie.
Przeproś swoją siostrę. Nic nie zrobiłam. To nie byłam ja. Wszyscy wierzą, że to byłaś ty, Azalia. Przepraszam, Parsk.
Kuiwaya. Kabo.
I dlatego właśnie nie ma następcy tronu. Ech, może spróbujmy innym razem. Może nadal możemy spróbować dziś wieczorem. Mhm. Trzymanie armii. Prrr. Dobra, ich zostawię. Sześć tygodni do nadejścia Radowi. A złota trochę mamy, więc nie obawiam się. Wróciłem z Belki. Muszę powiedzieć, że dzieje się tam coś bardzo dziwnego. Gdy przyjechałem, wioska była pokryta śniegiem. Ale kiedy zmogłem się z mężczyzną na białym koniu, cały śnieg się stopił. Nie jestem pewien, o co chodziło, ale wygląda na to, że pomogłem. Dziękuję ci. Mam nadzieję, że to się więcej nie powtórzy. Super. Gdy przybyłam do oborki, miała bardzo dziwną aurę. Było zimno i pełno czerwonej mgły. Mogłam... Zmogłam się z mężczyzną na czerwonym koniu, ale wydawało się, że był pod urokiem. Potem wieś się uspokoiła.
Kupai.
No cześć. E, mam dla ciebie obraz. Zdjąłem obraz bociana, tak jak prosiłeś. Dziękuję ci bardzo. Będzie pięknie wyglądać obok reszty mojej kolekcji.
Kuiwaya.
Czyli nasza umowa jest zakończona, czy to wszystko? Oczywiście. Nie sądziłeś, że dotrzymam słowa. Możesz liczyć... Co? Możesz liczyć na moją armię w walce. Jestem pewien, że i tak wygrasz. Jeśli masz jeszcze jakieś obrazy, chętnie je kupię. Zobaczę, czy znajdę coś jeszcze. To wszystko.
Oi.
Do widzenia. Nie mamy gdzie szukać pomocy, wasza wysokość. Bandyci rządzą naszą wioską. Powiedzieli, że poderżną nam gardła, jeśli do, do was przyjdziemy. A nie możemy pozwolić im jeść naszego jedzenia, pić wina i wy wykorzystywać naszych kobiet. Są dobrze wyposażeni, a my rolnicy nie wiemy, jak walczyć, nie mamy szans. Proszę, wyślij najlepszego generała, zanim będzie za późno. Dobra, wyślę.
Ibadabo.
Dobrze zrobiłeś, przychodząc do mnie. Generał natychmiast skieruje się w kierunku wioski. Te szumowiny zapłacą za to, co zrobiły. Masz moje słowo. Dziękuję, wasza wysokość. Wiedzieliśmy, że możemy na ciebie liczyć. Lepiej wrócę szybko do domu. Zabarykaduję drzwi i poczekam, aż wszystko się skończy.
Ile mamy? A, jeszcze tyle. Wróżka. Pozdrawiam. Czy mogę podejść bliżej? Masz bardzo interesującą aurę. Pozwól mi przepowiedzieć twoją przyszłość. Widzę, że będzie bardzo interesująca. Czy nie wierzysz w los? Tak, przepowiadałam wielu królom i zwykle miałam rację. Tylko między nami obiecuję ci, że opowiem ci o tobie. I będzie to prawda. A potem zapłacisz. W przeciwnym razie nie musisz, więc... Nie jestem zainteresowany. Naprawdę wolałbym nie znać swojej przyszłości. Życzę ci wszystkiego dobrego. Do widzenia. Eee... Pu, pu, pu. Dobra. Czy nasza armia jest gotowa? Mamy ciężką sytuację. Nie możemy być pewni, czy Iwo wesprze nas swoją armią. Musimy zaprzyjaźnić się jak największą liczbą lordów wokół nas. Może potrzebujemy batalionu złożonego z co najmniej tysiąca żołnierzy. Okej.
Oya
Jak mogę pomóc? Postęp dochodzenia.
Baba
Przygotowałem stanowisko z przeglądem wszystkich naszych... Kiedy znajdziemy przedmioty dowodowe, zostaną one tam wyświetlone wraz z informacjami, które zebraliśmy na ich temat. Możemy zapytać lordów o przedmioty, które znaleźliśmy do tej pory.
Upkawa
Hmm. Sorka. E, dobra. Ogrody. I gadamy z Azalią, tak?
Estuvo.
Nocny dowcip.
Estana ufa.
Wiem, następnym razem obiecuję, że zastosuję łagodniejszy roztwór niż proszek z pokrzywy.
Ena ka u.
Po prostu tęsknię za Mają. Zawsze wymyślałam najlepsze rzeczy do robienia. Wiesz, że nie powinna tu być. Wiem, ale tęsknię za nią. Dlaczego nie pobawisz się z kimś z zamku? Wszyscy są nudni. Chcą rozmawiać tylko o lekcjach tańca lub o właściwym sposobie zachowania się przy stole lub o tym, jak należy rozmieszczać sztućce. To okropne. Udowodniłaś, że jesteś zaradna. Jestem pewien, że możesz wymyślić coś ciekawego do robienia.
Aga.
Wiem. Ehm, może mogę trochę podokuczyć służącym.
Wana.
A, prawie zapomniałem. Ta szpara w chodniku wygląda dziwnie, jakby ktoś go przesunął.
Wana.
Nie mógł on dostać się pod spód, ale może gdybyś miał jakieś igły?
Kuya. Kuiwaya. Iwoi.
P, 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 p. Igły. Gdzie ja mogę igły zdobyć?
Dabuwa. Uba.
Cholera, wyglądam na zmęczonego.
Daboy.
A może jestem po prostu stary. Okej, mamy igły.
Imo.
No. Dobra, do zobaczenia później. Wyjdźmy stąd. Właśnie, lochy jeszcze.
Hey, bao.
No, tylko się rozglądam.
Oh, doi. U.
Cyk, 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 cyk. Dobra, nic tu więcej nie ma ciekawego. Wyjdźmy. No i co?
Uba da yaboa. Ah.
Pęknięcie. Kartka papieru.
Ibabo ka. Uboiwa. U.
I nikt cię nie zauważy. Wygląda jak list z instrukcją dla...
Daibo.
Jest pięknie ozdobiony kwiatami.
Biwa.
Zwykle nie dekorujemy naszych listów. Byłoby to zbyt kosztowne. Może te rysunki przybliżają nas do tego, kto napisał ten list. List ozdobiony pięknymi rysunkami kwiatów. Oto co jest napisane. Znajdź wino w piwnicy.
Kuiwa.
Wlej siedem kropli płynu do szklanki.
I.
Niech nikt cię nie zauważy.
Bayo.
Wygląda jak list, dobra. Okej. No to mamy trop.
Ibana.
Mam trop.
Ibawa.
Ana.
List.
Kababoy. Bajubo.
Zawiera instrukcję dotyczącą nalewania trucizny do kieliszka wina oraz mapę naszego zamku. List wydaje się ozdobiony kwiatami, jak za dawnych czasów. Jak możemy wyśledzić ten list?
Ikana.
To bardzo ważny dowód.
Kanula.
Zapytaj generała, czy zna kogoś, kto zdobi listy w taki sposób.
Aba uba.
Jeśli jest dostępny, prawdopodobnie będzie przy murach zamku.
Oya.
In.
Dobra, ale teraz nie jest dostępny. Dobra, na jabłonkę jeszcze wyślemy wiedźmę. Ciekawe, czy tu się jeszcze coś pokaże? Bo jest tu trochę tego terenu. Dobra, na jabłonkę poleciało.
Eee, jeśli najpierw sprzymierzy się z lordem Friderikiem. Jest prze, e, przełożonym lorda Jovena. Wygląda na to, że jego opinia ma... Dobra. Obnażył kłamstwa Naokseya i obaj zawarli traktat. No, tutaj mamy dwudziestu więcej żołnierzy. Lord jest poza zasięgiem. No super. sto dwadzieścia. No to mam, będziemy mieć tysiaka. Zaprośmy Adę. Mm, to tyle. To czy kończymy już na dzisiaj? Tak, będziemy kończyć na dzisiaj, bo już za dużo czasu nam to zajęło. Dobra. No, generał wyjechał. Będziemy mieć tysiąc. Bez problemu. Trzymanie armii. Wszystko jest cacy. A my kończymy na dzisiaj, bo czas nas nagli. Zostawcie łapkę, subskrypcję oraz wpadajcie na kolejne odcinki oczywiście. Eee, to będzie tyle na dzisiaj. Dzięki, że wpadliście, że obejrzeliście i do zobaczenia, tak jak już powiedziałem. Bye.